Cześć, to ja było.
Siema, siema, siema. Tu, tutaj Oskar i
Siema. Siema. Alan.
Elo dwa. Nasz drugi kanał. I z nami jest w końcu Siesia.
Cześć. To ja, Siesia. Dzisiaj pijemy, dzisiaj pijemy szampana Team X.
No i dzisiaj co, rob, co robimy, Siesia?
Ale to nie jest szampan, tylko napój. Piszę tu. Piszę, piszę tu.
Dobra. I co, ja nalewam. Siesia patrzy.
A czemu nie mogę nabrać?
Dobra. Robimy takie, Siesia, zobacz.
Nie mam skarpetki.
Dobra, masz fajne szpitki, klapki. Uuu, gruba rura. Tak nie za dużo. No i Siesia będzie...
Ej, zobacz. Zobacz.
Siesia też ma mamy. Dobra, pijemy. Najpierw ciebie, czekaj.
Dobra.
Test smaku.
Mmm, bardzo dobre.
Robi wrażenie?
Robi wrażenie dziesięć na dziesięć.
Teraz ja. Czy to robi wrażenie? Sprawdź mi to.
Dobre. To, to jest bardzo dobre.
Nie robi wrażenia.
Jak?
Trochę jest obłędna. Dobra, teraz Siesia. Dobra, nalejemy mu. Kolejna. Dobra, mamy dla dla Siesi. Mamy dla Siesi kolejną szklaneczkę.
Dobrze.
Ile?
dziesięć na dziewięć.
Dziewięć.
dziewięć na dziesięć. Bardzo dobre. Nie bardzo dobre, ale takie trochę gorzkie, ale może być.
Dobra, ale powiedz nam, czy robi wrażenie?
Tak, robi wrażenie. I to bardzo. Brzoskwinia chyba też robi wrażenie. Dobra.
Dobra, Siesia, ale wiesz, że to jest...
To jest, jak się to nazywa? Dziwne.
Ja chcę jeszcze...
No ale to się ładnie pieni.
Ale to jest dobre.
Dobra. Siesia, kolejny odcineczek z... Nie, nie powiem jaką watą, bo to się za chwilę dowiecie w kolejnym odcinku.
Watą. Taką truskawkową i gumą balonową.
To będzie w kolejnym odcinku. Nara.